Halo, witam, ja jestem Marcisław, wy jesteście, a to jest Sybir, gdzie ostatnio spotkaliśmy Pokaplontas, która ostatecznie oddała nam... Może bym przyjrzał się temu dziennikowi? O. A. U. O ja. Wiem, że mogę kliknąć tam dwójkę, żeby mi go odcyfrowało, ale to jest kurde długie. Chodźmy w takim razie powiedzieć jeszcze Kerkowi, że ma przyleść z nią pogadać, bo jej smutno tak samemu. Czy ja dobrze lezę? Ta. Ale myszka nie chciała tamtędy iść. Widać, że to gra z pecetowym rodowodem. Gdzie teraz tędy najłatwiej będzie? Jezu. I oni powinni być w środku obozu? Tu przy ognichu, co nie? To jest chyba on? Nie.
Szamanka kazać się nie bać złe duchy.
Tak? To Syberiście. Gdzie ich znajdę? Stało razem z ayahuaską. A, teraz stoi sam.
Jak poszukiwania, Kate Walker?
Wiesz, przypadkowo spotkałam na cmentarzu córkę twojego poprzednika, Kanatika.
Naprawdę? A co ona tam robi?
Siedzi.
Od dawna jest sama. Może jest nieco dziwna, ale okazała się być miła.
Czy uważasz, że może nam pomóc?
Dała mi dziennik swego ojca. Myślę, że mogą w nim być jakieś wskazówki, ale jest napisany po jukolsku. Mógłbyś go dla mnie przetłumaczyć?
A.
Oczywiście.
Jeszcze jedno. Może mógłbyś ją odwiedzić? Ta kobieta jest przeraźliwie samotna. Kontakt z kimś z plemienia jej ojca dobrze by jej zrobił.
To dla mnie zaszczyt. W końcu to jej ojciec uratował świątynię. Pójdę do niej, jak przetłumaczę dziennik. Daj mi go, proszę.
Pokażcie ten dziennik. A to dlatego był taki pustawy. Szkoda tylko, że tu jest po... A, po angielsku wszystko jest. Ciekawe. Wydawało mi się, że... A nie, nie, dobra. Tutaj teksty wszystkie były po rosyjsku zazwyczaj. Dopiero po naciśnięciu tu dostawałem tłumaczenie. Okej, to wiem, co te symbole oznaczają. No to ten. Chodźmy na miejsce i zobaczmy, co nam się uda z tym zrobić. Tam przeczytam fragmenty. Tutaj zaraz za drzwiami to było? Chyba. Tu powinno być krzesło. Jezus Maria, komar! Wow.
No i do prania. Świetnie. O Jezu, tylko jest więcej. No to czytańsko. Ale najpierw... Dobra, udało mi się to mniej więcej zetrzeć. A więc... Co to jest? Dedykuję te słowa wam, którzy będziecie towarzyszyć kolejnym wędrówkom śnieżnych strusi naszym następcom. Jak już z pewnością powiedział wam strażnik, krew z mojej krwi, postawienie tego ohydnego betonowego... Dobra. Czekaj, zostawiam wam tę mapę. W symbolach ukryte są wskazówki. Jaką mapę? Jak na razie nic ważnego. Tu nie ma nic. Znaczy, to są rzeczy, które już wiemy, ale potrzebuję pomocy. Bólu, żałoby, śmierci i poświęcenia. Ale to jest 4, a tam jest ile tych znaczków do ustawienia? 8? Żałoby, śmierci, poświęcenia, bólu, okej. Tu jest 5 znaków, bo jest jeszcze szaleństwa. To potrzebuję jeszcze jednego. Chyba że mogłoby zapamiętywać ostatnią stronę.
Potrzebuję... O, coś tu było? Nie, jednak nie. Chociaż to jest ten pokój z gablotami. PS. Jeśli jesteś oszustem pragnącym zbezcześcić naszą świątynię, zatrzymaj się w tym miejscu. Twój ograniczony umysł nie będzie w stanie do niej dotrzeć. Od lat jeden z naszych kluczy spoczywa ukryty w jednym z waszych bożków próżności. Żaden z was tego jednak nie zauważył. To była ostatnia strona? Mhm. Czyli trzeba się jeszcze zabrać na górę. To było tu? Mhm.
Wydaje mi się, że zaraz gra się kończy. Więc jeżeli macie jakiś pomysł na kolejną serię przygodówkową...
Co to takiego może być?
Ej! Mogę coś zrobić? O, mogę. Czemu szalik? Pierwsza rzecz... A. Ja nadal nie łapię, przecież ma rękawice. Dobra, może trochę, żeby...
Au!
Może jednak to pomaga. Rzeczywiście.
W porządku. Nic mi się nie stało.
Mogła go jeszcze zdeptać. Tak szanuję prezent. To powinno być wszystko. Z tym, że to mi nie pomaga. Ułóżmy na początek wszystkie symbole tak, jak są podane i ostatni będę przerzucał. Zobaczymy, który to będzie. Chociaż?
Narzędzia Jukoli leżą tutaj już od dłuższego czasu.
Ej, a ty to co?
Muszą być jakieś wskazówki, jak znaleźć świątynia.
Hmm? Soczewka 1 i 3, gdzie jest 2? To będzie tu? Nie. Ta, dobrze, dobrze lecę. Ta strona. Ból, żałoba śmierci, poświęcenie. Czyli najpierw to takie P. Wiecie co, nie. Lećmy normalnie. To jest to? Czy nie?
No musi być to. Zrobię sobie zaraz screena. Jak tak można menusować? Z żałoba. Hmm? Ej, nie ma. Co do cholery? Tu jest tylko żałoba. I tak mi to nie pomoże. Muszę mieć te symbole na oku. Okej. Dobrze? Jest poświęcenie. Czemu poświęcenie? W sumie jest jedyny, który tam pasuje, więc najwyraźniej musi być. Jeszcze raz, które to jest? Dużo mi to pomaga. Mieć symbole, ale i tak trzeba sobie je przetłumaczyć tutaj. Czyli mam poświęcenie, ból? Kocham ten guzik wstecz. Nie ma takiego... Ojoj. Świetnie. Ten?
Śmierć. Czyli pasuje? Chyba. Z poświęcenie już był. Ale jest o jeden więcej, więc musi chyba tak być. I... O, jest ból. I to już chyba mogę po prostu je... Poszło. Soczewka 3. Gdzie one mają iść? Pozbyć się tego już?
Dziękuję, panna Kate.
Nie ma sprawy, Bajlitla. Rety, da się iść w tę stronę. A tu nie ma nic. Nie no, jest długa droga. I dużo bajlitlów. Ua. Kolejna brama. Ale tu różowo. I tu też otwarte. Zrobiłem kółko wokół... Nie. To jest cmentarz? Nie, cmentarz był na górze. Co to są za płotki? Jesus Christ, jakie wielkie jest to miejsce.
Już muzyka się skończyła, bo polazłem za daleko. Może tutaj przy tej statule Stalina? Lenina? Marksa? Kogokolwiek? A tu jest jakieś wejście.
Wędrówka przez tunele tyle mnie kosztowała. Nie ma mowy, żebym tam wróciła.
A to są tunele? Ja nie rozumiem. A zresztą. Według internetów to tam są jakieś schody w dół? A nie, chwila. To było na piętrze, czyli schody w dół, czyli wracamy z piętra. Okej, ale i tak polazłem nie w tą stronę. Czemu to miejsce tu w ogóle jest? Ta gra jest pełna pustych lokacji. Mogę wyjść? Bye Litla? Panna Kate? Czy to jest ten softlock, który ludzie mówili o nim w internetach? Czy ja sobie zepsułem grę? <laughs> Urwał. Wiem. Wczytaj grę.
Problem? Oczywiście, że problem. Dobrze, że ten autosave nie jest aż taki częsty. Jedyny raz, kiedy możemy to powiedzieć. Ale okej, skoro to będzie tyle i gra w sumie już się zbliża do końca, to tutaj się może zatrzymamy na dzisiaj. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie jednym z ostatnich. Jak macie pomysł na serię, to mówcie. Jak nie, no to zrobię z Call of Cthulhu Shadow of the Comet. Dlatego byśmy nie chcieli. Nie no, może byśmy chcieli.